Witam Państwa serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Tym razem będzie to spotkanie o miarowości. Będzie to pewien taki wstęp do analizy rytmu. Nie będziemy jeszcze tutaj analizować bardzo dokładnie rytmów, ale chciałem Państwu pokazać, jak bardzo miarowość nam się przydaje. Będziemy sobie, jak to tytuł wskazuje, iść szlakiem Buddy'ego Richa, czyli takiej sławy, legendy troszeczkę, jeżeli chodzi o instrumenty perkusyjne i o umiejętności perkusyjne. I tak jak on tutaj właśnie pokazuje, będziemy ćwiczyć naszą ocenę rytmu w EKG. To jest, uważam, że troszeczkę niedoceniana umiejętność i niedoceniany element opisu EKG. Zresztą jak Państwu zaraz pokażę w zaleceniach, często się to słowo miarowość nie pojawia, pomimo tego, że w sposób bardzo prosty, za pomocą bardzo prostych elementów możemy tak naprawdę wiele problemów klinicznych pacjenta rozwiązać. No dobrze, to zaczynamy. No i tak, proszę Państwa, każdy opis EKG zaczyna się od pierwszego punktu. Pierwszy punkt mówi, że mamy opisać rytm prowadzący. Jaki mamy rytm prowadzący, rytm serca? Najczęstszym rytmem oczywiście jest rytm zatokowy. No i kryteria rytmu zatokowego już trochę poznaliśmy. Mamy ocenić oś zamka P. Możemy tutaj, jak Państwo widzicie, jest dopuszczalna zmienność kształtu, jest opisana częstotliwość, natomiast nie ma słowa o miarowości tego rytmu. Uważam, że jednak mimo wszystko to jest troszeczkę element zapomniany i powinniśmy go zawsze wymienić, że rytm zatokowy powinien być w pewnej granicy miarowy i o tym powinniśmy pamiętać. Tak samo, proszę Państwa, jeżeli oceniamy na przykład przedwczesne pobudzenia przedsionkowe, tutaj też w kryteriach jest bardzo dużo rzeczy napisanych, ale nie ma nic o miarowości. Tak samo mamy trzepotanie, migotanie przedsionków. Tu w trzepotaniu, migotaniu przedsionków mamy takie elementy jak ocena fali F, braku linii izoelektrycznych, częstotliwość fali F, czy w migotaniu przedsionków mamy częstotliwość fal migotania, których, proszę Państwa, w dzisiejszych czasach, przy dzisiejszej technologii, przy dzisiejszych aparatach elektrokardiograficznych raczej Państwo nie zobaczycie tych fal migotania. To jest stara sprawa. My po prostu mamy już teraz technologię, filtry, które nam wyciszają najczęściej te fale migotania i tych elementów raczej szukać nie będziemy. Natomiast co będziemy oceniać? Będziemy oceniać miarowość tego rytmu. No i teraz przejdźmy w takim razie do oceny miarowości. Zobaczmy sobie, kiedy ona nam się przydaje.
Na początek, jak w ogóle to robimy? Proszę Państwa, można na to patrzeć, na EKG i udawać, że się widzi, a można wziąć sprawę w swoje ręce i po prostu to robić. Tak jak w tym przypadku. Bierzemy, proszę Państwa, zapis EKG, bierzemy kawałeczek kartki, może być kartka samoprzylepna, urwany kawałek, cokolwiek. Znajdziecie Państwo w pracy na pewno taki kawałeczek kartki, który nam wystarczy. Przykładamy do EKG i proszę Państwa, zaznaczamy sobie pierwszy QRS i drugi QRS. I teraz mając tę odległość, możemy sobie tę karteczkę przesunąć. Przesuwamy pach i już widzimy, że kolejna odległość RR jest inna niż ta pierwsza, czyli mamy już jakiś mały, mały element niemiarowości. Oczywiście istnieje coś jak niemiarowość zatokowa, więc to oczywiście nie musi być choroba, ale to już nam o czymś będzie mówiło. W tym przypadku oczywiście jak sobie odłożymy te odległości dalej, to widzimy, że one są powtarzane, czyli rytm de facto jest miarowy, no są tam małe, małe wahnięcia, ale te wahnięcia jak najbardziej patologią nie są. Teraz tak, skoro umiemy już oceniać to, to spróbujmy wykorzystać to w praktyce. Co tutaj się stało? Na pierwszy rzut oka mamy rytm zatokowy, mamy wąskie następnie QRS-y i pomiędzy drugim a trzecim pobudzeniem zatokowym mamy coś, co wygląda jak pobudzenie komorowe. Tak przynajmniej nam się wydaje. No bo mamy szerokie, jakieś zniekształcone, duże to pewnie QRS, zniekształcone to pewnie z komory. No dobrze, a czy ocena miarowości przyda nam się tutaj do oceny tego, co to za zjawisko? No właśnie tak, tylko i wyłącznie w zasadzie miarowość pozwoli nam zróżnicować, co to tak naprawdę jest. Spójrzmy, proszę Państwa, i w zasadzie dlaczego rytm jest miarowy. Otóż, proszę Państwa, rytm jest miarowy z tego powodu, że jeżeli mamy częstotliwość rytmu na przykład 40 na minutę, to węzeł zatokowo-przedsionkowy w tym przypadku ma wiedzieć o tym, że ma być 40 na minutę. Skąd on to wie? No ponieważ jest unerwiony. No jest, mamy nerw błędny, nerw błędny przekazuje tę informację, mówi nam o tym, że serce ma bić w tym momencie 40 na minutę, no bo na przykład jest to środek nocy i pacjent śpi. Dobrze, no to skoro ma bić 40 na minutę, no to co 40, tam co ileś, jakąś część sekundy, czy jakąś część minuty mamy pobudzenie, wychodzi, depolaryzuje przedsionki, z przedsionków idzie do komór. Tyle. Nic tutaj więcej w tym nie ma. Natomiast co się pojawia, jeżeli mamy takie pobudzenie przedwczesne? Jeżeli mamy pobudzenie przedwczesne, to znaczy, że mamy jakąś ektopowe pobudzenie, tkankę w komorze, która nam się depolaryzuje wcześniej. Zaznaczymy ją jako kolor fioletowy.
I w takim razie, skoro mamy tutaj to pobudzenie, no to ono się będzie nam rozchodziło wstecznie. Prawda? Tu rozejdzie nam się do góry, no i skoro przejdzie do góry, no to w takim razie zdepolaryzuje węzeł przedsionkowo-komorowy, przejdzie do przedsionków i z przedsionków przejdzie sobie do węzła zatokowo-przedsionkowego. Może go zdepolaryzować, raczej nie zdepolaryzuje samego węzła, tylko zdepolaryzuje tkankę okołowęzłową. No ale da jakąś informację, tak, skurcz komory, wyrzut krwi, da informację dla na przykład baroreceptorów w zatoce szyjnej, da nam informację, że to ten skurcz był, czyli nerw błędny będzie o tym wiedział. No to skoro będzie wiedział, tak, no to będzie zdziwiony, no co się stało, skoro miał być 40 na minutę, a pojawiło się pobudzenie wcześniej. Jeżeli pojawiło się wcześniej, to problem powinien zostać rozwiązany w taki sposób, że musimy teraz zwolnić, żeby utrzymać tę średnią naszą 40 na minutę. Czyli w takim razie, wracając do naszego EKG, jeżeli uznajemy, że to szerokie pobudzenie to jest pobudzenie komorowe, to po nim powinno być, nie zawsze tak jest, to nie jest tak, że to jest taka totalna reguła, ale powinno być co? Powinna być przerwa wyrównawcza, czyli tego kolejnego QRS-u nie powinno być. Pach. I już mamy jeden element, który nam mówi w ocenie miarowości. Sama ocena miarowości mówi nam to, że to zniekształcenie linii EKG to jest artefakt. Oczywiście może zdarzyć się taka sytuacja, że istnieje coś takiego jak pobudzenie wtrącone. Pobudzenia wtrącone to są takie pobudzenia komorowe, które nie doprowadzają do zaburzenia rytmu komór. Znaczy QRS-y pojawiają się nadal mniej więcej miarowo, więc tak podobnie jak tutaj. Ale nawet pobudzenia wtrącone zaburzają coś, coś muszą zaburzyć, nie może być tak samo. I w przypadku pobudzeń wtrąconych wydłuża nam się chociażby PQ. No w tym przypadku nawet tego nie ma, czyli już wiemy, że na pewno to jest artefakt. Jakby to wyglądało, proszę Państwa, przy pobudzeniach komorowych? Mamy tutaj taką sytuację. Znowu strasznie prostą do oceny. No rytm mamy zatokowy, który jest miarowy, który ładnie sobie idzie. Dlaczego? No oczywiście jest zatokowy, to powtórka szybka. Mamy oczywiście dodatni załamek P w odprowadzeniu drugim, ujemny w AVR, czyli mamy rytm zatokowy, on sobie idzie, idzie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pobudzeń, aż tu nagle coś się psuje. No i co tu nam się psuje, proszę Państwa? Otóż tu psuje nam się taka sprawa, że pojawia nam się dodatkowe pobudzenie. No, mamy miarowo, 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 70 na minutę. No i teraz odkładamy te odległości dalej i okazuje się, że po pewnej dziurze pojawia nam się kolejne. Czyli ta miarowość wraca.
Co to w takim razie się tutaj stało? No otóż pojawiło się przedwczesne pobudzenie komorowe. Nasze serce uznało, ok, pojawiło się przedwcześnie, to musimy zrobić teraz przerwę, żeby to wyrównać. No i udało się to zrobić, mamy przerwę wyrównawczą. Mamy dowód na to, że to, co tutaj mamy, to jest rytm zatokowy i przedwczesne pobudzenie komorowe. Absurdalnie prosta sprawa, żeby rozwiązać problem pomiędzy artefaktem a rzeczywistym pobudzeniem komorowym. Dobrze, jakie mamy w takim razie, proszę Państwa, rodzaje miarowości? Miarowości są różne, bo można powiedzieć po prostu w sposób bardzo prosty, czyli powiedzieć, że rytm jest albo miarowy, albo niemiarowy, albo pójść troszeczkę, proszę Państwa, głębiej. Mamy rytm miarowy jaki? Może być on miarowo-miarowy. Brzmi to troszeczkę dziwacznie, miarowo-miarowy, czyli miarowy. Nic z tym więcej. Tak jak tutaj napisałem, czemu nie skrócić tego po prostu ze słowa miarowy. Otóż zaraz Państwu pokażę, ponieważ może być na przykład miarowo-niemiarowy albo niemiarowo-miarowy. I te określenia nie musimy ich wpisywać w opis EKG. To nie jest takie istotne, ale to chodzi o to, żebyśmy my myśleli w ten sposób. I tak jak, proszę Państwa, tutaj, ja tutaj wpisałem to, wkleiłem kryteria rozpoznania arytmii zatokowej, ponieważ, proszę Państwa, rytm może być lekko niemiarowy, a i tak, i tak my nazwiemy to rytmem miarowym. Tak jak w tym przypadku. Jeżeli nasze odległości będą poniżej, te odległości PP, będą różnice pomiędzy nimi poniżej 160 milisekund, będzie to związane, czy w przypadku poniżej 160 sekund, to w ogóle mówimy, że jest miarowy, a jeżeli będzie powyżej 160, to mówimy, że jest to tak zwana niemiarowość oddechowa, tak? Ale poniżej 160 milisekund to w ogóle to nas nie obchodzi. I tak, i tak nazwiemy ten rytm miarowym. Czyli nawet miarowy rytm może być lekko niemiarowy i to jest zdrowe. To jest oznaka na przykład u młodych osób. Raczej byśmy się bali, gdyby był sztywno-miarowy. Jeżeli jest sztywno-miarowy, to znaczy, że jest coś nie tak u młodych osób. U starszych osób, u których postępuje degeneracja układu przywspółczulnego, u nich rzeczywiście może się pojawić już taka sytuacja, że człowiek 80-letni ma w zasadzie własny rytm sztywny. Nie jest to choroba w tym przypadku, tylko no to jest powolna z wiekiem degeneracja układu autonomicznego. Natomiast tak, to był rytm miarowy. Natomiast, proszę Państwa, jest jeszcze inny rodzaj miarowości, bo możemy mieć tak zwany rytm sztywny. Dlaczego nam jest przydatny ten rytm sztywny? Ponieważ, proszę Państwa, rytmy sztywne to są zazwyczaj rytmy wynikające, to są często w częstoskurczach, które mają pętlę nawrotną. No, pętla zawsze jest taka sama, kręci się zawsze z taką samą szybkością, więc rytm powinien być sztywny. I tak mamy, taką przykład mamy tutaj. Proszę Państwa, patrzymy sobie na to EKG.
No i odkładamy te odległości, widzimy sobie, że perfekcyjnie nakładają się na siebie. Idealnie równo idą QRS-y po sobie. Czyli ja nazywam to właśnie rytm sztywnym. Znowu, ja tego nie opisuję, nie wpisuję, że mamy, no w tym przypadku będzie to trzepotanie przedsionków, sztywne, no to z definicji w zasadzie jest sztywne, ale to pomaga mi zrozumieć troszeczkę mechanizm, w jakim mamy to zaburzenie rytmu. Dlaczego, proszę Państwa? Bo teraz mamy tę pętlę częstoskurczu, ona nam się tutaj pięknie kręci dookoła, najczęściej tak jest, dookoła zastawki trójdzielnej, jak nasz chomiczek w kółeczku. I on się kręci, kręci i co jakiś czas przewodzi. No i teraz właśnie, dlaczego, jak to rozpoznać, jak tu postawić rozpoznanie dalej? Proszę Państwa, tak jak widzimy, widzimy te nasze zęby piły. Tak, one zaznaczamy je tutaj strzałeczką, widzimy piękne zęby piły. Dlaczego jest dwa razy więcej zębów niż QRS-ów? Proszę Państwa, no to przed takim przewodzeniem 1 do 1 zapobiega węzeł przedsionkowo-komorowy. To jest jego funkcja. Jeżeli mamy częstoskurcz w przedsionkach, który jest 300 na minutę, to gdybyśmy go przewodzili do komór, to pacjent by zmarł. Z tego powodu, jeżeli mamy na przykład migotanie przedsionków, ten, tak jak jest wytycznie napisane, 350, 400, 500 na minutę, znowu, gdyby to było przewodzone, to pacjent by zmarł. Z tego powodu właśnie mamy taki bezpiecznik w postaci węzła przedsionkowo-komorowego, który przewodzi troszeczkę wolniej. No i tak jak jest tutaj. Jak to działa? No otóż jedna pętla nam się przewiedzie i kręci się znowu drugie kółeczko i akurat w tym się momencie nie przewiedzie. I jest przerwa. I znowu, i znowu, i znowu, i znowu. No i znowu miarowość, ocena miarowości. Wziąłem karteczkę, odmierzyłem, ok, jest sztywniutko, patrzę, są zęby. Czasami zęby nie są tak oczywiste jak w tym przypadku, no w tym przypadku są dość oczywiste. Mamy trzepotanie przedsionków. Czyli miarowo, rytm miarowo-miarowy może mieć miarowy lub sztywny. I sztywne rytmy mogą być różne, tak jak mówię, zazwyczaj to są fale reentry. Mogą być różne fale reentry, tak jak na przykład no, mamy to trzepotanie przedsionków, możemy mieć też sytuację taką, że mamy AVNRT, AVRT, są rytmami sztywnymi, często skurcze komorowe wokół blizny też są często sztywne. No oczywiście stymulator powinien być sztywny, no bo on odlicza bardzo równo czas. No i czasami jak mamy na przykład blok przedsionkowo-komorowy trzeciego stopnia i mamy sztywniutki rytm, głównie z tego powodu, proszę Państwa, że jeżeli mamy rytm zastępczy z niższego pułapu, na przykład mamy rytm zastępczy komorowy, no to na mięśniówkę komór już nie działa nam nerw błędny. On nie będzie powodował tych fluktuacji i nie będzie powodował nam tej takiej niemiarowości oddechowej, nawet takiej, której tam nie spełnia tej kryterium, dokładnie tego kryterium arytmii. No dobrze, idźmy dalej. Spójrzmy sobie teraz tutaj.
Co tu się działo? No tu, proszę Państwa, oczywiście tutaj takie pytanie zadałem, co to tutaj mamy, czy to jest tachykardia, częstoskurcz przedsionkowy, częstoskurcz komorowy, migotanie przedsionków. Jak prosto do tego podejść? Mamy szerokie QRS-y, mamy jakieś zmiany ST, dziwne morfologie, tak? Można szukać, doszukiwać się fali F. Nie, proszę Państwa, nie. Pierwsze co robimy, to oceniamy miarowość. Zobaczycie Państwo, jakie to jest proste. Mamy pierwszy rodzaj niemiarowości. I jaki to jest rodzaj niemiarowości? Biorę sobie kawałeczek wycinka, biorę karteczkę, zaznaczam odległość i biorę tak. Pierwszą odległość czerwoną, odkładam raz, odkładam drugi raz, spudłowałem. Czyli już druga odległość RR jest inna niż pierwsza. No dobrze, to odłożę w takim razie tę drugą. Okazuje się, że ta druga może jest bardzo podobna. Ja tam uznałem, że ten dzióbek trochę wystaje, więc też no, nie jest to sztywny układ, więc jest też troszeczkę inna. Ta pierwsza też nie pasuje, więc dodajemy trzecią zieloną odległość. Zielona odległość do czwartej odległości nie pasuje, czerwona i niebieska również. Czyli mamy kolejną fioletową odległość. Znowu fioletową odkładam, niebieską, czerwoną, zieloną, żadna nie pasuje. Odkładam jakąś tam jasno-niebieską. Proszę Państwa, tak odkładając i odkładając, dochodzę do wniosku, że w zasadzie każda kolejna odległość jest inna. Mam totalny chaos i ten totalny chaos ja nazywam rytmem niemiarowo, nieregularnie nieregularnym, czy niemiarowo niemiarowym. Jest to taki, ten totalny chaos wynika, proszę Państwa, właśnie z migotania przedsionków. I tak powinniśmy uczyć się rozpoznawać to zaburzenie rytmu. Nie poszukiwać fali F, które, tak jak mówię, w przypadku nowych aparatów do EKG już w zasadzie jest niedostrzegalne, ta fala F, dlatego powinniśmy się skupić stricte na ocenie niemiarowości. Oczywiście, jak będziemy mieli, proszę Państwa, pasek trwający 10 minut, to pośród 10, pośród, nie wiem, 500 QRS-ów na 100% uda nam się znaleźć taką odległość, która nam się powtórzy. No to tak z prawdopodobieństwa będzie nam wynikało. No ale w tym przypadku widzimy, że mamy totalną niemiarowość, nie mamy żadnej układu, powtarzalnego układu w tym przypadku. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ migotanie przedsionków, proszę Państwa, to jest taka chaotyczna depolaryzacja mięśniówki przedsionków i tam się raz przewozi troszeczkę szybciej, raz trochę wolniej, raz jest komóreczka się bliżej węzła pobudzi, raz troszeczkę dalej. No i tak w tym chaosie też nam się, tak jak chaotycznie pobudzają nam się przedsionki, tak chaotycznie jest to przewodzone do komór. Czyli tak, mamy rytm miarowo-miarowy i niemiarowo-niemiarowy, czyli de facto to nasze migotanie przedsionków. Rozpoznanie jest absurdalnie proste.
Idziemy sobie, proszę Państwa, dalej. Znowu pytanie, jaki mamy tutaj rytm. Patrzymy, dobrze, no nie jest na pewno miarowo, pojawiają się jakieś dziury. Pytanie, czy nie jest to na tyle niemiarowo, żeby powiedzieć, że jest to migotanie przedsionków. Może to jest migotanie przedsionków. No ale z drugiej strony, jak Państwo spojrzą, tu wezmę sobie pointer, tu widać jakiś załamek P. To czy to nie jest jednak jakiś rodzaj rytmu przedsionkowego? No, spróbujmy wspomóc się oceną miarowości. Bierzemy sobie wycinek i ja tak, znowu odkładam te odległości. Następna odległość już nie jest czerwona, tylko jest jakaś tam inna niebieska. Ale następnie sprawdzam ponownie, proszę Państwa, ponownie sprawdzam, czy to nie jest czerwona odległość. Otóż jest. Patrzcie, ile tych czerwonych odległości nam się powtarza. Następnie okazuje się, że te dziury też są takie same. Czyli mamy ułożony pewien schemat. On jest chaotyczny, tak? Bo tutaj nam się przewiodły, tu mamy trzy zespoły i dziurę, tu cztery zespoły i dziurę, cztery zespoły i dziurę, trzy zespoły i znowu będzie dziurka. Tak więc on jest chaotyczny oczywiście, ale w tym chaosie jest pewna miarowość. Czyli ja go nazywam, że jest to rytm nieregularnie regularny. Ten element regularności jest tutaj bardzo ważny. Teraz jak sobie to przeanalizować? No ja to podszedłem do tego tak matematycznie. Tego raczej tak nie robię zazwyczaj, ale chciałbym Państwu wytłumaczyć, dlaczego tak to wygląda. Tego nie będziemy z kalkulatorem na EKG siedzieć, ale jak Państwo zwrócą uwagę, to ta czerwona odległość, no to ona tam mierzy, ja ją to liczyłem, 410 sekund, ta niebieska mierzy 620. No to ona jest w stosunku mniej więcej 2 do 3. Tak? Czyli jest 2 do 3, czyli ta różnica to jest około 210 milisekund. Czyli moje myślenie było takie, że jest jakiś cykl w przedsionku pobudzeń, który trwa 210 milisekund i raz się przewodzi 2 do 1, raz 3 do 1. 2 do 1 się przewodzi parę razy, później 3 do 1. Czyli w przedsionkach bije mi 285 na minutę, około mniej więcej, tak? I przewodzi mi się to do komór. To mi daje, proszę Państwa, jak ja odłożę sobie te zielone tutaj strzałeczki, takie myślenie, że okej, dobra, tu mam załamek P. W takim razie poprzedni zakopał mi się w tym załamku T, czyli poprzedni to jest widocznie to zniekształcenie QRS-u. Poprzedni to jest w załamku T, znowu w QRS-ie, znowu w T, znowu w QRS-ie, znowu w T, znowu w QRS-ie, znowu przed QRS-em.
I to daje mi do myślenia, że najprawdopodobniej jest to po prostu trzepotanie przedsionków ze zmiennym przewodzeniem. Tak? Raz mamy 2 do 1, raz mamy do 3 do 1, ponieważ mamy pewną regularność. Akurat się stało tak, że czasami się nieregularnie przewodzi. Takie regularne, że mamy sztywno 2 do 1, wcale nie jest, proszę Państwa, takie częste. I ta fala, jak widzicie w tym przypadku, tym EKG, ta fala, te zęby piły, no nie są też zawsze. Proszę Państwa, rytm niemiarowo-miarowy, tak jak w tym przypadku, w przypadku tego trzepotania przedsionku. Sobie do kolejnego etapu. Znowu mamy pewną niemiarowość, która, jak się Państwo domyślacie, znowu jest w pewien sposób miarowa. No bo zobaczcie Państwo, są dwa QRS-y, dziura, dwa QRS-y, dziura, dwa QRS-y, dziura. I tak się nam to powtarza. No i z czego to wynika? Znów sprawdźmy sobie, oceńmy sobie miarowość. Bierzemy sobie wycinek i odkładamy. Proszę Państwa, odkładam PP. Tym razem skupiłem się na PP. Jak widzicie Państwo, PP nam się powtarza pięknie, czyli rytm przedsionków jest pięknie regularny. Co jeżeli chodzi o QRS-y? Okazuje się, że rytm komór jest nieregularny. Ale jak dołożę te powielę te niebieskie odległości, to jakby się okazuje, że te dziury to jest tak naprawdę podwojenie odległości RR. Czyli po prostu wypadł tam nam QRS. I nagle tą krótką analizą dochodzę do wniosku, że tu w tym miejscu powinien być QRS, ale wypadł, nie ma go po załamku P, czyli mam blok przedsionkowo-komorowy drugiego stopnia. Bardzo prosta sprawa. Ja wiem, że Państwo wydaje się teraz tak, że ok, no przecież widzę P i widzę, że po P nie ma QRS-u, czyli to jest oczywista sprawa. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony powstaje pytanie, no dobrze, jakiego typu jest to blok przedsionkowo-komorowy? A czy ten blok przedsionkowo-komorowy to wynika z tego, że ten P się pojawił może przedwcześnie i dlatego się nie przewiódł? No bo jeżeli za wcześnie się pojawi przed zrepolaryzowaniem łącza przedsionkowo-komorowego, to się nie przewiedzie. No to właśnie po to była ocena miarowości. Proszę Państwa, ta ocena miarowości dała nam to, że wiemy o tym, że jest to blok przedsionkowo-komorowy w obrębie węzłu zatokowego, nie ma tu żadnych pobudzeń przedwczesnych, bo P są równe i w tych równych P wypada nam QRS i też te odległości RR się nie zmieniają. Czyli to jest blok przedsionkowo-komorowy drugiego stopnia, nawet poszedłbym dalej, jest to blok drugiego stopnia drugiego typu, czyli Mobitz 2, czyli ten groźniejszy dla pacjenta. Wszystko oceniłem w zasadzie na podstawie tego, że rytm przedsionków jest regularny, a komór nieregularny.
Czyli ostatni rytm miarowo-niemiarowy, tak jak w tym przypadku. No i dobrze, kilka przykładów takich na szybko, proszę Państwa, jeszcze, a to chyba jeszcze taka, no w zasadzie przykład, co tutaj się, proszę Państwa, podziało. Dlaczego warto oceniać często, proszę Państwa, i miarowość i QRS-ów, i miarowość załamków P? No bo co tutaj się dzieje? Znowu, wytniemy sobie ten kawałeczek, jakiś tutaj pasek, no i oceniamy sobie. Widzimy, że rytm komór jest regularny. To widać. Co natomiast z przedsionkami? No, zaznaczmy sobie załamki P i postawmy sobie odległości między tymi załamkami P. Ja postanowiłem tak, ok, zawsze jak widzę jakąś małą odległość, to ją powtórzę. To dostawię. Okazuje się, że tam, gdzie są załamki P, to gdyby rytm przedsionków był regularny, to tam one powinny być. To nam od razu daje do myślenia, że tam, gdzie nie widzimy tych załamków P, to może jednak one są. No bo to tak dziwne, że one wypadają. No może być teoretycznie blok zatokowo-przedsionkowy drugiego stopnia, że nam czasami P wypada, ale czy tak na pewno jest? No otóż, proszę Państwa, przyjrzyjmy się. Spójrzmy sobie. Pierwsza czarna strzałeczka. Widzicie Państwo, co ten załamek T? Czy ten załamek T jest taki sam jak ten? No oczywiście, że nie. Dlaczego? Bo tu się zakopał załamek P. Spójrzcie sobie na ten odcinek ST. Widzicie ten dzióbek? A czy był wcześniej? Tu nie ma takiego dzióbka, a tu jest. Tu znowu nie ma takiego dzióbka, czyli tu znowu zakopał się załamek P. Idziemy tutaj, ten załamek T znowu jest inny niż ten. Czyli znowu w załamku T zakopał się nam P. I tu ostatnia sprawa. W załamku, w odstępie odcinku ST znowu mam jakieś zniekształcenie, to jest znowu załamek P. Czyli tak naprawdę, proszę Państwa, rytm komór jest regularny, rytm przedsionków jest też regularny, tylko czego nie ma? Nie ma żadnej zależności pomiędzy tymi rytmami, czyli tak naprawdę przecięliśmy połączenie przedsionkowo-komorowe, co się nazywa blokiem przedsionkowo-komorowym trzeciego stopnia. Wszystko to w zasadzie oparliśmy na ocenie miarowości, bo ocena miarowości daje nam ogromny wgląd do oceny rytmu, mówi nam o tym, czy coś jest artefaktem, czy nie, no i pozwala nam ocenić też bloki przewodzenia przedsionkowo-komorowego. Dwa krótkie przykłady, proszę Państwa, na koniec, żeby jeszcze Wam pokazać, jeszcze Wam troszeczkę pokazać, jak to się bardzo przydaje. Patrzcie sobie na początek na coś takiego, dostajecie takie EKG i pierwsze, ola Boga, Pan ma migotanie komór albo częstoskurcz komorowy, jakiś polimorficzny, coś strasznego się z Panem dzieje. A ja biorę kartkę, odkładam odległość na QRS-a, między QRS-ami Okazuje się, że jest to perfekcyjnie miarowe. Tam, gdzie powinny być QRS-y, tam one są. Czyli to, co ja teraz widzę, to jest co? To jest oczywiście artefakt, który nam imituje jakiś VT. Prosta sprawa, za pomocą kartki długopisu. Kolejny element, tutaj patrzymy sobie na to, mamy jakiś rytm, później coś nam się podziało, znowu artefakt, nie artefakt, no i później nam znowu wrócił nam rytm zatokowy. Dlaczego to nam daje do myślenia? No bo na początek widać, że jest ładny zatokowy, później widać, że jest ładny zatokowy, no to co się podziało po środku? Czy się elektroda przesunęła, odpięła, popsuło się coś takiego? No, wydaje nam się, że jak sobie na to spojrzymy, no tutaj jest już płaska linia, czyli tu jest raczej taka, tu mogłoby się nam potelepać, tu się może elektroda nam telepać, no ale tu raczej się nam nie telepie. To sprawdźmy sobie w takim razie te odległości. Ponownie przesuńmy dalej. No i jak widzimy, gdyby to było w tym samym ciągu, to te QRS-y zdrowe kolejne powinny pojawić się tu. I ten kolejny QRS zdrowy powinien się pojawić tu. Czyli to coś, co jest po środku, to zaburzenie EKG wpłynęło nam na miarowość rytmu. Wpłynęło na miarowość rytmu? No to w takim razie wniosek jest jeden, że to jest prawdziwe, to nie jest artefakt, a skoro nie jest to artefakt, no to nazwiemy to polimorficznym częstoskurczem komorowym. Tak? Mamy to. Ostatni przykład. Był ostatnio lekarz, który do mnie przyszedł spytać się, co to bardzo podobne EKG, co to jest, tak? No bo nie wiadomo, czy to jakiś częstoskurcz tutaj, znaczy no na pewno jest to jakiś częstoskurcz, tylko pytanie, jak postawić rozpoznanie, to jakiś nawrotny, trzepotanie przedsionków. Ja pokazuję, weźmy kartkę i weźmy długopis i sprawdźmy. Biorę, proszę Państwa, odkładam te pierwsze odległości. Już widać na samym początku, że te odległości czerwone się nie powtarzają. Odkładam niebieskie. Też widać, że nachodzą na siebie, się nie powtarzają. Odkładam żółte, żółte może najbliżej, ale też się nie powtarzają i też się nie schodzą. Na pewno tutaj te pierwsze są dłuższe, tu jest też dłuższe. Czyli co mamy? Znowu mamy chaos. W ciągu dosłownie 30 sekund postawiliśmy rozpoznanie, że jest to migotanie przedsionków z szybką częstością komór. Trzeba było panu dać najpierw spróbować beta-bloker, następnie można dać panu digoksynę i pana uzdrowić. Proszę Państwa, proszę sobie zapamiętać to EKG, ponieważ rozpoznanie migotania przedsionków o częstości 80 na minutę nie jest żadnym problemem. Problemem jest rozpoznanie migotania przedsionków, które ma częstość 150 na minutę, bo właśnie wtedy się zastanawiamy, kurczę, częstoskurcz komorowy, no bo szerokie QRS-y, a może jest to nawrotny z czegoś tam. Nie, proszę Państwa, oceniamy miarowość i mamy postawione rozpoznanie. No i to by było na tyle. Bardzo dziękuję. Spotkamy się na następnym razem i będziemy mówić dalej. Jeżeli dobrze pamiętam, to zaczniemy mówić o częstoskurczach. To dziękuję bardzo.